Był, uwaga, Międzynarodowy Dzień Zwalczania Nielegalnego Handlu Dobrami Kultury.
Uuu, to niemieckie serduszka mocniej zabiły.
Tak.
Tak mi się wydaje, bo spojrzeli sąsiedzi na ściany, na obrazy, które dziadziuś przywiózł z Polski i pomyśleli, no strasznie głupie to święto.
No.
Tak se pomyśleli, ale zaraz potem odetchnęli z ulgą. Bo oni tam mają taki przepis, że chyba, nie pamiętam ile, 30 lat jak mija, to ten łup wojenny, co sobie go wziąłeś, to już jest twój.
Mhm. Mhm.
To jest twoje.
A, no to widzisz, no czyli to już jest wtedy pamiątka rodzinna.
Dziadziuś przywiózł, przecież polscy partyzanci do dziadziusia strzelali z karabinów,
No.
Tak.
a dziadziuś musiał z tym tam, z pamiątką.
Weź.
Biec, tak.
To jest strasznie, to się ciężko ucieka z obrazem.
Więc to już jest Niemca, to już... Dokładnie.
To już jeszcze wygrali ci, co wzięli sobie po prostu pierścionki.
Dla babci, czy tam
Tak.
Mhm.
jakąś taki kolczyczek, czy na przykład nawet złote zęby.
Też się zdarzało.
Mhm.
No to jest to dużo prościej się z tym ucieka.
Bank Rzeszy był jedyną instytucją, która przyjmowała depozyty w złotych zębach. Także to jest pamiątka.
Mhm.